Firma Volkswagen nie będzie już produkowała kabrioletów. Jest to decyzja zarządu firmy spowodowana najprawdopodobniej oszczędnościami i przebudową firmy, która właśnie w tej chwili przebiega. Volkswagen popadł w kłopoty nie tylko z powodu zbyt małego popytu na samochody elektryczne, ale w ogóle, ponieważ okazuje się, że konkurencja chińska tak w Chinach, jak i w Europie jest tak silna, że zarząd Volkswagena musi przemyśleć strategię. Na razie jest mowa tylko o zmniejszeniu ilości pracowników, zamknięciu niektórych fabryk oraz, o dziwo, o zamknięciu najprawdopodobniej w najbliższym czasie marki Audi. Wszystkich zainteresowanych tym tematem, co się wydarzyło w ciągu ostatniego roku w Volkswagenie, zachęcam do oglądnięcia mojego filmu pod tytułem Czarny wrzesień Volkswagena. Tak czy owak, ostatni kabriolet Volkswagena T-Roc Cabrio przestanie być produkowany w 2025 roku, kiedy to wejdzie nowa generacja T-Roca i ona już nie będzie oferowana w wersji cabrio. Jest to rezygnacja z produkcji kabrioletów po 75 latach produkcji tych samochodów. Pierwszym kabrioletem Volkswagena był oczywiście Garbus Cabrio w 1949 roku, później pojawił się Golf, później nowy Garbus w wersji Cabrio, a później był T-Roc. Z drugiej strony mnie osobiście zawsze zastanawiała popularność, no względna popularność samochodów typu cabrio. Sam miałem kiedyś Jeepa Wranglera, nie był to typowy kabriolet, ale można było ściągnąć plastikowy dach i włożyć go do bagażnika. I efekt był taki: słońce świeci, ściągam dach, wkładam do bagażnika, po czym nie mogę jechać samochodem, bo tak pali w potylicę słońce świecące, że trzeba ten dach założyć. Potem próbowałem tego składania i rozkładania dachu kilka razy, aż wreszcie zaprzestałem, a to po tym, jak ktoś mi wrzucił do samochodu śmiecie z McDonalda. Kilka lat później miałem następną przygodę z kabrioletem. Wtedy pracowałem w firmie, w której wymagane były cotygodniowe wyjazdy do klienta, tutaj w Niemczech, a samochody, nie było służbowych samochodów, tylko zawsze musiałem wynająć samochód z wypożyczalni. Była to niezła zabawa, ponieważ co tydzień jeździłem innym samochodem, także przejeździłem się naprawdę całą masą rozmaitych marek i rozmaitych modeli samochodów i pewnego razu w wypożyczalni zaproponowano mi, żebym sobie wziął Mercedesa SLK, czyli też cabrio. Tym Mercedesem zrobiłem całkiem długą trasę, bo prawie 400 km na północ od Stuttgartu, a później te same 400 km z powrotem. Bardzo chciałem spróbować, jak to się jeździ kabrioletem. Dobrze wiedziałem, że do kabrioletu trzeba włożyć czapkę pilotkę, żeby nie paliło słońce w kaczan i żeby nie wiało po głowie. Co też zrobiłem, pilotki nie miałem, założyłem zwykłą czapkę, ale nie Nie przewidziałem tego, że w kabriolecie, jak się jedzie szybko autostradą, dajmy na to 150-160, to mimo wszystko, mimo wszystkich zabezpieczeń bardzo wieje. Efekt był taki, że mnie przewiało ucho, skończyło się wizytą u lekarza od uszu, czyli u laryngologa i zapaleniem ucha. Efekt jest taki, że te dwie przygody z samochodami bez dachu spowodowały, że według mnie samochód bez dachu to ma bardzo, bardzo małe zastosowanie. Jak świeci słońce, trzeba włożyć czapkę. Jak jest zimno, jest za zimno. Jak pada deszcz, to już w ogóle nie można jeździć. Za szybko nie można, bo się uszy przeziębiają. A jak samochód ma płócienny dach, to jeszcze w zimie jest zimno i w ogóle na zimę to on się nie nadaje, więc może być drugim, trzecim albo piątym samochodem w domu. Tak czy owak, na ulicach kabrioletów na oko tu w Niemczech jest dużo więcej niż w Polsce, ale nie jest ich tak dużo. To nie ten klimat. Jak się pojedzie do Włoch, to kabrioletów również nie jest dużo, bo to też nie ten klimat, za dużo słońca. Wygląda na to, że kabrioletem można jeździć tylko jak jest ciepło, ale niebo zachmurzone. Moja sąsiadka tutaj w Niemczech kupiła sobie mini cabrio, żeby właśnie jeździć nim do Włoch jako substytut motocykla, żeby razem z mężem swobodnie mogli sobie jeździć, czuć wiatr we włosach i słońce przypalające potylicę. A po powrocie z Włoch powiedziała mi, że chyba raz rozłożyli dach i tylko raz jechali bez dachu. Dlatego jak 2 czy 3 lata później kupiła sobie nowe mini, to to mini już miało zwykły blaszany dach. Także popularność kabrioletów prawdopodobnie będzie spadać. Ostatnie piękne kabriolety były produkowane w latach 60. Pamiętacie? MGB na przykład. A teraz jak ktoś chce poczuć wiatr we włosach, to niech sobie pojeździ na rowerze. A wy jakie macie doświadczenia z kabrioletami? Ma ktoś kabrioleta? Fajnie się nim jeździ? Podzielacie moje zdanie, czy macie inne? Listek Elf.